Witajcie. W dzisiejszym odcinku po raz pierwszy na moim kanale opowiem o monecie z zagranicy, a konkretnie okolicznościowej monecie z serii prezydenckie monety jednodolarowe U S A. Na tej stronie monety znajduje się popiersie Jamesa Monroe, na dole napis Piąty Prezydent tysiąc osiemset siedemnaście do tysiąc osiemset dwadzieścia pięć. Monety z tej serii były bite z brązu manganowego, pokrytego miedzią, na krążku o średnicy dwudziestu sześciu i pięciu dziesiątych milimetra o wadze ośmiu i jednego dziesiątego grama. Na rancie monety znajduje się inskrypcja E pluribus unum in God we trust oraz data wybicia. W tym przypadku jest to rok dwa tysiące ósmy. Moneta była bita w trzech mennicach: Denver, Filadelfii i San Francisco. Moneta, którą posiadam, pochodzi z mennicy Filadelfii. Zobaczmy teraz drugą stronę monety. Na tej stronie monety znajduje się Statua Wolności, dookoła napis United States of America. Muszę przyznać, że moneta zrobiła na mnie spore wrażenie i na pewno, na pewno będę chciał mieć wszystkie monety z tej serii w swojej kolekcji, a jest ich łącznie trzydzieści dziewięć. Cena na internecie za ten okaz sięga maksymalnie do osiemnastu złotych. Jeżeli film Wam się spodobał, to pamiętajcie kliknąć łapkę w górę. W tym odcinku to na tyle. Pozdrawiam, do następnego.